Coś innego, o czym piszę w końcówce tej książki. Pani Ania pozytywnie zareagowała na formułę tej pracy. Ta książka, proszę Państwa, jest taka gruba, nie tylko dlatego, że życie pani Ani Walentynowicz było niezwykle ciekawe, jest fascynujące dla badacza, ale również dlatego, że podobnie zresztą jak w poprzednich moich książkach, ja uznałem, że pani Ania Walentynowicz, czy fakt, że ja się zająłem jej biografią, jest dobrą okazją do tego, żeby pokazać dziesiątki, może nawet setki osób, o których badacze, historycy nie piszą albo nie wiedzą, a tym bardziej po prostu te postaci nie istnieją, nie funkcjonują w świadomości historycznej Polaków. Dlatego ta książka jest taka obszerna. Państwo w tej książce znajdziecie opisy wydarzeń, organizacji, w których uczestniczyła, czy była świadkiem pani Ania Walentynowicz. To jest taka tak naprawdę mini monografia Wolnych Związków Zawodowych Wybrzeża, sierpnia 80 roku, Solidarności lat 80-81, potem całej historii związanej ze stanem wojennym, czy szerzej dekadą lat 80. Znajdziecie Państwo w tej książce schematy organizacyjne struktur Solidarności, zarówno zarządów regionów, czy struktur regionalnych, jak i strukturę, schemat organizacyjny Krajowej Komisji Porozumiewawczej. Ja to wszystko po prostu chciałem pokazać właśnie w tej książce, dlatego żeby jakby z pani Ani stworzyć, a nawet nie stworzyć, tylko przypomnieć pewną prawdę, że pani Ania była pewnym symbolem, była, jak kiedyś pani Anna Duda-Gwiazda napisała, portretem zbiorowym tych tysięcy ludzi, którzy będąc robotnikami, ciężko pracując w PRL-u, mieli tą odwagę, żeby się przecież nie upomnieć tylko o własne interesy pracownicze na przykład, prawda, czy jakieś socjalne, tylko żeby zawalczyć o sprawy, jak to się teraz mówi, publiczne, o te najbardziej istotne sprawy dla społeczeństwa polskiego, mianowicie o sprawę niepodległości Polski. I pani Ania powiedziała już na zakończenie tego fragmentu mojej wypowiedzi, że jej ta formuła odpowiada. Ja nawet cytuję taką rozmowę z panią Anią, ostatnią rozmowę, w której ona właśnie mi powiedziała: dobrze, że pan nie przedstawił mnie jako jednoosobowego bohatera Solidarności, tylko pan pokazał Solidarność i mnie jako część bardzo dużej społeczności ludzi świadomych swoich celów, którzy no, mieli właśnie tą odwagę upomnieć się i o sprawy robotników, ale przede wszystkim walczyć o niepodległość Polski. Dlatego ta książka, proszę Państwa, jest taka gruba. I jeszcze może jedna rzecz. Ona jest też taka gruba, dlatego że wcześniej nikt o wielu z tych sprawach o których ja pisałem i teraz Państwu mówię, po prostu nie pisał. Tak jak Piotr Semka tutaj zauważył, jest bardzo dużo, jak to się kiedyś modnie nazywało, białych plam w historii Polski, może szczególnie w historii Trójmiasta, prawda, które należało jakoś przy tej okazji pisania książki biografii Anny Walentynowicz zapełnić. I myślę, że tak się po części stało za przyczyną tej książki.
Zresztą Sławomir w tej książce pisze z pewną nutą goryczy, że tak wielu młodych się nie garnie do tego tematu. No, jest tutaj pewien efekt niestety też odstraszający losów Sławka, który stali się tematami do komentarzy polityków. To jest fenomen, to znaczy to jest niestety pewien niepokojący czynnik, że teraz, gdy jeszcze żyją świadkowie, bardzo wiele tych tematów nie znajduje swoich autorów, szczególnie młodych. Dobrze, że wielu autorów młodych IPN-u poszło w kierunku odtwarzania partyzantki powojennej, ale też no, nie mogę troszeczkę się tak pozbyć takiego wrażenia, że to jest też takie chwalebne, ale odejście od tematu opozycji lat 80. i tematu Solidarności 80-81, nieopisanej tak naprawdę, bo nie było na to dobrego momentu, no bo ciężko było prowadzić takie badania w stanie wojennym, gdy bardzo wielu bohaterów albo siedziało, albo było w internacie, albo wyjechało za granicę. Na przykład bardzo dużo ważnych aktorów tego okresu 80-81 wyjechało do Kanady, USA i Australii. Nie ma żadnego, ile wiem, programu badawczego, aby robić z nimi rozmowy, prawda? Część wyjechało do RFN. Sławomirze, czy to nie jest tak, że aż się prosi, żeby zadać pytanie o co wiemy o latach 80-81, bo to też jest chyba pewna biała plama.
No tak, to jest nieprzypadkowo, szanowni Państwo, najobszerniejszy rozdział tej książki, bo rozdział o latach 80-81 to jest, jeśli się nie mylę, około 150 stron w tej książce. I to jest rozdział tak naprawdę opisujący w jakimś sensie dramat Polaków i dramat Solidarności, która powstała w sierpniu 80 roku. W bólach rodziła się w pierwszych dwóch tygodniach września, temu jest też poświęcony odrębny rozdział, ale później starałem się opisać cały kontekst wydarzeń z lat 80-81 w których Anna Walentynowicz brała udział, ale jednocześnie zapłaciła, można powiedzieć, bardzo wysoką cenę za to, że była tak silnie przywiązana do naprawdę ideałów sierpnia, no, które legły u podstaw powstania Solidarności. W tym sensie rzeczywiście Anna Walentynowicz nie była takim klasycznym działaczem politycznym. Przynajmniej taka jest moja opinia, bo polityka rządzi się pewnymi regułami, regułami gry. Czyli są sytuacje, w których pewnych prawd na przykład nie należy zawsze mówić. Państwo jesteście teraz świadkami kampanii prezydenckiej i to bardzo dobrze widać, prawda? Natomiast Anna Walentynowicz była osobą, która uważała, że nie ma złego albo lepszego czasu na to, żeby o prawdzie mówić albo nie mówić. Uważała po prostu, że jeśli tą prawdę, ta prawda jest znana, że są sprawy, które trzeba publicznie postawić, to ona o nich mówiła. I spotkało ją za to po prostu bardzo dużo krzywd. I to trzeba powiedzieć nie tylko ze strony aparatu bezpieczeństwa PRL. Ona była oczywiście prześladowana. Po raz pierwszy znalazła się na celowniku służb już w latach 50., ale można powiedzieć bardziej tak w jakiś zorganizowany sposób zaczęto ją rozpracowywać po roku 70., a zwłaszcza po roku 78, kiedy przystąpiła do Wolnych Związków Zawodowych Wybrzeża i później oczywiście jako działaczka Solidarności. Ale ona była prześladowana przecież przez koleżanki i kolegów z Solidarności. Nie tylko Lecha Wałęsę. Oczywiście to jest jakby problem taki kluczowy, węzłowy, ten konflikt z Lechem Wałęsą, ale proszę Państwa, to nie jest tylko konflikt personalny człowieka, myślę tutaj o Wałęsie, dla którego Anna Walentynowicz jest w jakimś sensie wielkim kompleksem, kompleksem do dzisiaj, bo przecież robotnicy Stoczni Gdańskiej 14 sierpnia 80 roku zastrajkowali w obronie jej, a nie w obronie Lecha Wałęsy. Postulat o przywróceniu Lecha Wałęsy do pracy pojawia się dopiero później. Jak Państwo popatrzycie na zdjęcia nawet tej tablicy z sierpnia 80 roku, która pokazuje pierwsze postulaty, to tam nie ma nic, nie ma mowy o Lechu Wałęsie. To zresztą nielogiczne, żeby ten postulat się pojawił w sytuacji, kiedy ten człowiek, Lech Wałęsa, 4 lata już nie pracował w Stoczni Gdańskiej. Myślę, że w jakimś sensie ta niechęć, ten kompleks Lecha Wałęsy do Ani Walentynowicz wynikał dokładnie z tego, prawda? On